Makijaż w tonacji ciepłej. Marta jest uwodzicielska, dlatego zrobiliśmy jej makijaż w tonacji ciepłej, soczysty i słoneczny. Oczywiście najpierw korektor. Nie pomijaj tego etapu. Taki korektor nadaje się do każdego rodzaju cery, matowi ją i tuszuje wszelkie niedoskonałości. Nakładaj go właśnie tak, pędzelkiem, punktowo, a później lekko rozetrzyj. Tylko nie naciągaj skóry, bo zostaną ci zmarszczki. Na koniec wklepuj delikatnie opuszkami palców. Przyjrzyj się, jak to robimy i zrób to sama. Twarz już prawie gładka, teraz możesz nakładać podkład. Spróbuj tego. Dwa w jednym, czyli puder kompaktowy w kamieniu i fluid. Możesz nakładać go na sucho, oczywiście gąbką, wtedy staje się jedwabisto-matowym pudrem, tak jak tutaj. Ale wypróbuj też wariant na mokro. Nanieś puder wilgotną gąbką, wtedy nabierze konsystencji naturalnego podkładu. Marta ma już nieskazitelną, jedwabistą cerę. Teraz róż. Duo Manhattan. Podkreśli twoje rysy i wymodeluje ci twarz. Nałóż ciemniejszy kolor na pędzel, lekko strzepnij nadmiar różu i nałóż w taki właśnie sposób pod kość policzkową. Teraz ta jaśniejsza część. Nałóż ją w kierunku nasady włosów na kość policzkową. Super! Teraz czas na cienie. Wybierzemy je z zestawu cieni Mono. Jest ich mnóstwo w kolekcji. Najpierw jasno-beżowy. Jest jedwabisty i rozświetli oko. Nałóż go na całą powiekę. Teraz cień ciemniejszy, na przykład złoty brąz. Nałóż go dokładnie tak, na zewnętrznej stronie powiek. A teraz intensywny, bardzo modny kolor pomarańczowy. Jest ciepły, świetlisty i wodoodporny. Nałóż go pod łukiem brwiowym. Zmiana jest już bardzo wyraźna, ale nie zapomnij o rzęsach. Spróbuj wodoodpornego brązowego tuszu Maximum Volume. Specjalna szczoteczka umożliwi Ci perfekcyjne nałożenie. Ten tusz nie tylko pogrubia i wydłuża rzęsy, ale również je pielęgnuje. Jeszcze tylko zakręcona kombinacja trend kolorów, błyszczyk Twist and Taste, soczysty smak i aromat. Ten o smaku ananasowym, naprawdę smaczny. Nakładasz go bez użycia pędzelka specjalnym aplikatorem. Usta gotowe, błyszczące i owocowe. Możesz wyruszyć na podbój męskich serc.